szesnastego lipca, moi drodzy. Z-, odkryłem nowy sklep w mojej dzielnicy. Zobaczcie. Spróbuję tam wejść i sfilmować parę rzeczy. Przepiękne rzeczy tu ma, widzę. Przepiękne. Naprawdę. I wszystko. Wszędzie są szyldy, cena jest przylepiona. Znaczy karteczka z ceną. Wejdę tam i zobaczę, co można zrobić. Tutaj ma takie dzbanki, jak ja znalazłem ostatnio. Ten jeden piętnaście euro. Tutaj pięć euro. I tam taki malutki też pięć euro. Wejdę tam i zobaczę, co można zrobić. Na razie. A, dzień dobry widzowie. Dzisiaj jestem w takim innym sklepie i chcę wam pokazać, co tutaj jest. Z myślą szczególnie o miedzianym Damianie. Zobacz, jakie tu wazoniki są. Po euro, euro pięćdziesiąt. Tutaj mamy takie szkło. Tam jakie wazoniki super. Z K P M. Zobacz. Ten. dziesięć euro. Royal K P M. Widać, nie? Ale elegancki jest. Tam jest więcej tych wazoników. O, tam takie. Takie. Tutaj takie różne rzeczy. Tam takie dzbanki z tyłu. Nie wiem, czy to widać. piętnaście euro. Tam jest też jeden taki biały za piętnaście. Fajne rzeczy tu ma. Ten czterdzieści, Villeroy und Boch. Cztery dyszki. Za to chcę. Tutaj takie coś. To jest masywne. Postaram się tu kiedyś wejść i zrobić trochę dłuższy film, bo widzę, że tu ma kupę super rzeczy. Naprawdę. Tutaj taki dzwon. dziesięć euro. Nie, to nie jest dzwon. Nie wiem, co to jest. Tutaj to jest fajne. I tu ma wszystko. Wszędzie ma szyldy.
Tutaj zobacz na to. piętnaście euro, dziesięć euro, dziesięć, dziesięć. To jest też ładne. O, spróbuję to dostać. To jest świetne. Coś pięknego. Coś pięknego. To jest tylko jedna póła, nie? Tam jest więcej tych półek. Tylko dzisiaj robię taki króciutki filmik. dziesięć euro za to. Piękne kolory. Super. Tutaj ten wazonik. dwa euro tylko. Takie coś. Piękne rzeczy tu ma. Tutaj jakie łabędzie. O, za tego chcę dwadzieścia. Za tego nie wiem ile, ale też na pewno dwadzieścia albo i więcej. Ten czerwony jest piękny. A tutaj jakie. Ale super. Naprawdę super rzeczy tu ma. Tutaj. Wszystko ze szkła. To jest masywne. Oj, wiecie jakie to jest ciężkie. Takie malutkie, a ciężkie. Coś pięknego. Jaka karoca. Zobaczcie, jaka karoca. pięćdziesiąt euro. Porcelanowa karoca. Coś pięknego. To tutaj. Wunderschöne Sachen.
Ja.
Wunderschön.
Ja.
<laughs> Muszę ją pochwalić. Tutaj figurka aniołka. Ja tu może przyjdę i nagram. Trochę dokładniej. To dzisiaj może taki przedsmak tylko, co? Ona mi pozwoliła kamerować, to mogę sobie tu kamerować do woli. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kolejnego filmu. No i okazało się, że to bardzo mili ludzie, Rosjanie. Oni już ten sklep prowadzą od trzydziestu lat. <laughs> Ja tam kiedyś kupiłem taką sofkę, nie? Ale to było z dziesięć lat temu może. To wtedy miał tam w tym sklepie takie samo barachło, wiecie? Teraz widzę, że się poprawił. Same te dobre rzeczy tam ma wystawione tylko. Bo oni robią takie roboty jak e, Oczyszczanie domostw po prostu, jak ktoś na przykład umrze albo musi się wyprowadzić do domu seniora albo coś takiego, to oni wtedy te mieszkania sprzątają, zabierają sobie te najlepsze rzeczy, a resztę utylizują, nie? No. Mam nadzieję, że wam się to podobało, moi drodzy. Kolejnym razem zrobię dłuższy filmik. Pozdrawiam wszystkich. Życzę miłego wieczoru i do kolejnego.